Witaj, widzu, na kanale. Ja jestem Rewcia. Jest to mój pierwszy film, który nagrywam, montuję i wrzucam na tę platformę. Dlatego jeżeli chciałbyś mnie w jakiś sposób wesprzeć, na przykład subskrypcją, będzie mi super miło, albo łapką w górę, albo napisać mi jakąś radę, bo też bardzo chętnie je przyjmę, czy to odnośnie montażu, czy to odnośnie mojego sposobu mówienia, czy nie wiem, tła, cokolwiek. Napiszcie proszę w komentarzu, chętnie to przeczytam. A teraz chyba możemy przejść do tematu. W ogóle miałam plan inny na rozpoczęcie tego kanału, aczkolwiek pojawił się temat, którym jakby się troszkę zagłębiłam i który postanowiłam też przedstawić. Jak wspomniała Hania z Genzie na ostatnim wywiadzie z Frizem.
Tak już zaczęliśmy rozmawiać właśnie o przyszłości i tutaj chciałabym Ci wytknąć pewną rzecz.
No.
Otóż na Twoim Twitterze pojawił się wpis odnośnie tego, że przewidujesz na 2023 rok dramę w Genzie.
Ulala.
No i mamy dramkę. Wiecie, nie byłaby to dramka, bo tak naprawdę chodzi o rozstanie Patryka i Wiktorii z kanału Genzie. Na kanale Kartonii 30 stycznia pojawił się film, w którym właśnie mówią o swoim rozstaniu, że nie są to plotki. Dowiadujemy się też, że to była decyzja Patryka i szczerze mówiąc widać to po tym, jak się zachowują. Widać też, że Patryk zdążył się z tym jakoś pogodzić, że wie, co powiedzieć. Jednak widać, że są w nim emocje, ale jednak myślę, że bardziej są one spowodowane tym, że Wiktoria siedzi obok. Natomiast jeśli chodzi o Wiktorię, no kurczę, przykro się na nią patrzy. Szczerze mam wrażenie, że nie była gotowa na nagranie tego filmu i chyba dużo lepszym pomysłem byłoby wydanie jakiegoś oświadczenia na Instagramie, cokolwiek, bo to, jak ona patrzy na niego, jak czeka, aż on na nią spojrzy i to, jak próbuje mu przypomnieć wszystkie te ich wspólne chwile, no kurczę, płakać się chce, serio. I na szczęście ludzie okazali wsparcie. W komentarzach jest bardzo dużo pozytywnych słów wsparcia, co mnie bardzo cieszy. I myślę, że to by się zamknęło, tak? To byłby temat, który by rozgrzał internet i zniknął totalnie. Gdyby nie to, że ktoś gdzieś zaczął mówić o tym, że ich rozstanie nie było tak do końca spowodowane byle czym, bo ludzie zaczęli plotkować o romansie Mortalcia. Chodzi o ich wspólną znajomą i wszystko tak naprawdę chyba zaczęło się tak budować, taką narrację od filmiku Fusialki, na którym Kasia, Kinga i Patryk jeździli do swoich widzów na imprezy osiemnastkowe. No i tam ludzie zaczęli się doszukiwać tego, że Patryk gdzieś tam blisko Kini zawsze siedzi, że ją obejmuje. Była nawet gdzieś scena, gdzie niby chciał ją złapać za pierś, chociaż w mojej ocenie po prostu był pijany i ta ręka mu się zsunęła, no nie wiem, sami ocencie. Był jeszcze fragment, w którym w odbiciu lustra, nie lustra, w odbiciu okna widzimy właśnie Patryka i Kinię, którzy bardzo się do siebie zbliżają. Też ludzie zaczynali tam spekulować, czy tam coś nie zaszło. Ale moim zdaniem normalne jest to zachowanie, tak? Że jesteśmy koło naszego przyjaciela, naszego dobrego znajomego, bawimy się z nim, w grę wchodzi alkohol, więc nie widziałabym tutaj nic dziwnego. Rzeczywiście wypłynął TikTok, znaczy wypłynął, został wrzucony TikTok, na którym wujas niby to żartem <laughs> rzuca, że Kini, że no przecież Patryk Ci się podoba. To może być dla nas taka informacja, że może rzeczywiście ta Kinga coś do Patryka ma. Kolejnym takim znakiem, że niby Patryk gdzieś do Kini startował, jest to, że lubi jej zdjęcia na Instagramie. A szczerze mówiąc, wszyscy nawzajem sobie polubiają te zdjęcia, więc nie wiem, jaki to jest argument. Nawet Wiktoria lubi zdjęcia Kingi, więc to jakby mi totalnie odpada, bo chcę być sprawiedliwa w tej ocenie i to według mnie nie jest argument czegokolwiek. Aczkolwiek też uważam, że hejt, który w tym momencie jest na Kini, na Instagramie, pod jej ostatnimi zdjęciami, no jest nieadekwatny do tego wszystkiego, bo nie mamy pewności, nie wiemy, co się stało. Nawet jeżeli Kindze się Patryk podoba, nawet jeżeli Kinga się podoba Patrykowi, no to jakie my mamy prawo ingerować w to w ten sposób? Jakie my mamy prawo nazywać ją w tak brzydki sposób i tak się zachowywać? Tym bardziej, że na Mortalcia nie ma takiego hejtu, a wydaje mi się, że gdzieś tam wina byłaby wtedy obustronna. I musimy pamiętać, że rozstania się zdarzają i nawet te rozstania spowodowane uczuciem do innej osoby się zdarzają. Nie jest w tym nic złego w moich oczach, jeżeli te uczucia zostają w sferze uczuć, a nie przechodzą do fizyczności. Czyli jeżeli rzeczywiście Patryka i Kingę coś łączy, to szczerze mówiąc mam nadzieję, że tylko emocjonalnie póki co. Mam na myśli to, że dopóki nie zostanie przekroczona granica zdrady w oczach Wiktorii, żeby ona się czuła zdradzona, no bo wiecie, każdy ma jakieś tam inne, no wiecie, o co chodzi, nie? Dla jednego przytulanie kogoś to już będzie zdrada, dla innego przespanie się z kimś, a dla innego, nie wiem, pisanie na Messengerze będzie zdradą. Także chodzi mi tutaj o pogląd Wiki na to. Jeżeli rzeczywiście coś między nimi jest, a Wika nie została w tak podły sposób potraktowana jak zdradzona, no to uważam, że nie powinniśmy też się na nich wyżywać. Więc w tym momencie jest 2 dni po tej sytuacji, kiedy to wszystko zaczęło buzować w internecie i troszkę to przycichło. Mam wrażenie, że wszyscy postanowili to troszkę przeczekać, przemilczeć. To ma to trochę taki vibe ekipowiczów, nie? Że jak jest jakaś drama, no to oni Nie gadają o tym, rzucili informacje i zostawiają. I w sumie może dobrze, bo z drugiej strony jakby zaczęli się tłumaczyć, to też nie wyglądałoby <laughs> najlepiej i musimy czekać na to, co oni po prostu nam powiedzą. W chwili, w której to montuję, pojawił się wpis wujka Łukiego na Twitterze odnośnie sytuacji, dlaczego wszyscy milczą, dlaczego nic się nie dzieje i uważam, że bardzo dobrze postępują. Ja w tym wszystkim cieszę się, że Wiktoria ma duże wsparcie, bo widać na stories, że gdzieś tam szczególnie chyba Hania ze Świeżym bardzo Wikę wspierają, gdzieś tam się razem spotykają. Teraz są na wyjeździe w Zakopanem, więc mam nadzieję, że Wiktorii to wyjdzie na dobre. Mam nadzieję, że plotki odnośnie ewentualnej zdrady nie są prawdziwe. Nawet jeżeli w grę wchodzi uczucie do innej osoby, to pamiętajcie, że każdy ma prawo się zakochać i dopóki nie robi krzywdy innej osobie, to jest to okej. Także to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że nie będzie update'ów w tej sprawie właśnie pod kątem ewentualnych zdrad, bo bardzo bym tego dla Wiktorii nie chciała. A wy dajcie mi znać, jak było. Naprawdę jeszcze raz zachęcam do subskrybowania tego kanału, bo jak to wrzucam, to mam dosłownie, dokładnie 0 subskrybentów, także jeżeli będziesz pierwszy, dzięki. <laughs> No i piszcie komentarze odnośnie tego, co wcześniej wspomniałam. I chyba tyle. Widzimy się, jak będę miała czas coś nagrać i tyle. Bye!